Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak, obłud- jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam ci, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Twego Ojca, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni, jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę, obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie, proszę. Gdy rozważam dzisiaj Ewangelię, to mam wrażenie, pierwsze moje takie wrażenie było, że wszystko to, co najważniejsze, dzieje się w ukryciu. Wszystko to, co odbywa się w naszej relacji z Bogiem, odbywa się w ukryciu. To nie jest widoczne, to nie jest takie na zewnątrz, to nie jest na pokaz, ale w ukryciu, w głębi serca. W głębi serca odbywa się wszystko to, co najważniejsze. Wchodzimy w Wielki Post. Pewnie już któryś Wielki Post w naszym życiu, takim świadomym.
Ale dobrze wiemy, jakie te wielkie posty w naszym życiu przynosiły owoce, przynosiły efekty, czym się możemy pocieszyć, a nad czym płaczemy, że może niejednokrotnie na koniec Wielkiego Postu uruchamia się w nas takie określenie, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Znowuż tak samo wracamy do codzienności, rutyna, zagonienie i pewną naiwnością, głupotą byłoby oczekiwać jakichś innych efektów, zmian, gdybyśmy tak samo weszli w ten Wielki Post i chcieli, żeby były inne efekty, inne owoce. Jeżeli chcemy, żeby były inne efekty, inne owoce, to trzeba nam wejść w ten Wielki Post z innym myśleniem, z innym nastawieniem. My musimy wejść inni w ten Wielki Post, żeby zadziało się coś innego w naszym życiu. Żebyśmy mogli na koniec Wielkiego Postu powiedzieć, że to był inny czas, że coś się zmieniło w moim życiu, że ja w jakiś sposób inaczej zafunkcjonowałem. Straty nigdy nie, nie dawały radości. Straty nigdy nie dawały szczęścia. To, że człowiek coś traci, nigdy nie jest powodem do, do chlubienia się, do opowiadania innym, do chwalenia się. Strata to jest zawsze taki czas, takie doświadczenie smutku, jakiejś pustki, jakiejś, jakiegoś żalu, niejednokrotnie złości, że straciłem, nie wyszło. Kiedy podejdziemy, może tak jak niejednokrotnie w historii, że Wielki Post to jest takie rozważanie, pamiętaj, że umrzesz, trzeba oddać, trzeba stracić, zrezygnować w postanowieniach z jakiejś słodyczy, czy z zabawy, czy, czy z jakiejś wygody, czy z jakiejś, wejść w jakieś umartwienia, wejść w jakieś, w jakieś posty, w jakieś trudności. To wcale nie uskrzydla. To wcale nie, nie, nie daje powodu do, do chęci zaangażowania się. Już tak było zawsze. Spróbujcie po, wyobrazić sobie, pomyśleć, że ten popiół, który za chwilę będziemy przyjmować na swoje głowy, ja na swoją też, że ten popiół jest symbolem, znakiem czegoś właśnie, co się traci, coś, co musi być spalone, żeby był popiół. Wedle tradycji popiół otrzymuje się ze spalonych palemek z ubiegłego roku. Palemki, które ludzie mieli w kościele, je się pali i z tych palemek otrzymujemy popiół, który nakładamy na głowy. To jest symbol jakiejś straty.
Ale to nie o to chodzi, że mamy ciągle być i rozważać, że tracimy, stracimy, jesteśmy godni tylko straty i, i, i rozważać tylko wór, popiół, umartwienie, cierpienie. Popiół jest znakiem nadziei. To jest swego rodzaju nadzieja. Może można zostawić ten ubiegły rok, zostawić te ubiegłe starania. Niech te nasze wysiłki, które może nie wyszły, niech one już zostaną, odrzucić, niech one spłoną w historii, niech one, niech one spłoną w ogniu wieczności. Ale zaczyna się nowy okres, zaczyna się nowy czas. Można zacząć inaczej, można zrobić coś innego. Ze wspólnotą akademicką rozma- rozmawialiśmy na spotkaniu odnośnie Wielkiego Postu, jak to jest, czy w Wielkim Poście, kiedy to zaczyna się zabawa, a kiedy to zaczyna się huczna zabawa, żeby w czasach zakazanych hucznych zabaw nie urządzać. Jak to jest? I można dostać pomieszania rozumu i zacząć rozważać. Huczna zabawa, czy zabawa, a to, to, to zabawa to jest radość, to wtedy będzie zabawa. To zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby przeżyć życie z Bogiem. Żeby przeżywać swoje życie i zobaczyć, gdzie jest Bóg w moim życiu. Zobaczyć te obszary, te miejsca mojego życia, w których Bóg mnie podnosi, w których Bóg przychodzi do mnie z nadzieją, że Bóg daje mi kolejną szansę, że ja na nowo mogę wstawać, powstawać, odradzać się. I nie chodzi w Wielkim Poście o umartwienia, o straty. Nie chodzi o to, że nie będziemy jedli słodyczy, że nie będziemy chodzić na zabawy, że to nie jest wcale takie trudne, bo wystarczy tego nie robić. Ale to nie rozwija. To nie wystarczy, że w Wielkim Poście na przykład postanowisz sobie, że nie będziesz jeden dzień używał internetu, oglądając filmy, śledząc Facebooka, śledząc wiadomości, nakręcając samego siebie. To jest dopiero Wielki Post. Odmówić sobie słodyczy? Proszę bardzo. Ale powiedz sobie jeden dzień bez internetu. To dopiero odczujesz może ból. Bez wiadomości, bez oglądania wiadomości, bez stymulowania się, co się wydarzyło. To w końcu Trump jest głupi, czy nie jest głupi? To jak to w końcu jest? To będzie wojna, nie będzie wojny. To wtedy jest, tak się stymulujemy. Ale to nie o to chodzi.
Wyłącz komputer, wyłącz telewizor, ale usiądź z mężem, usiądź z żoną, wypij herbatę. Porozmawiaj, posłuchaj. Weź ten czas po to, żeby usiąść ze swoim dzieckiem. Bądź ciekawy, co się dzieje w jego życiu, w życiu tego młodego człowieka. Czego się boi, czego się obawia, co myśli, jakie ma perspektywy życia. Odłóż internet, odłóż telewizor, przyjdź na adorację. Pół godziny. Po prostu trwaj. Spróbuj utkwić oczy w Najświętszym Sakramencie i po prostu być. Zobacz, co się w tobie dzieje. Zobacz, jakie myśli się pojawiają. Zobacz, jak reaguje twoje ciało, że nagle zatrzymujesz się, nie pędzisz. I to jest szansa na nowe życie. A może postanowisz sobie, że w Wielkim Poście raz w tygodniu z ojcem albo z matką wypijesz herbatę. Tak po prostu. Nie opowiadając oczywiście wszystkim dookoła, jest Wielki Post, słuchajcie, siadamy, będziemy pić herbatę. Ojciec Twój widzi w ukryciu. To jest Twoje postanowienie. To Ty wiesz, jak przeżywasz. To Ty wiesz, jak decydujesz. Ale wybierz ten czas. Może się okazać, że gdy skończysz Wielki Post, że w tym ostatnim czasie, w tym Wielkim Poście, aż siedem razy wypiłeś herbatę ze swoim rodzicem. Aż siedem razy wypiłeś herbatę czy kawę ze swoją, ze swoim współmałżonkiem. I może się okazać, że ten Wielki Post jest wyjątkowy, bo jeszcze tak nie było. Bo zadziało się coś, co latami nie zaistniało. A powodem jest co? Powodem jest miłość Jezusa. Wielki Post jest czasem ogłoszenia, głoszenia, przeżywania, odkrywania, doświadczania miłości Boga. Miłości, która ma nas odradzać. Miłości, która ma pomagać nam stawać się innymi, odmieniać naszą rzeczywistość. I ona będzie odmieniona, kiedy w tej rzeczywistości będzie obecny żywy Pan, żywy Bóg. Spróbujcie z taką intencją przyjąć ten znak posypania głów popiołem i spróbujcie popatrzeć z nadzieją na ten czas. Ten czas jest i będzie taki, jaki go uczynimy. Tak, jak będziemy o nim myśleć, tak jak zdecydujemy, to taki on będzie dla nas, dla naszych rodzin, taki będzie dla naszego, dla naszej parafii, dla naszego środowiska.
Wstańcie, proszę.